Mniej więcej tak to będzie wyglądało. Oczywiście lampa jest bez klosza, bez maskownicy, ale soczewka już jest solidnie osadzona. I teraz wpadł mi do głowy szalony pomysł. Bo rzadko kiedy mam okazję pokazać, jak to świeci w nocy. A tutaj przy tych lampach już druga noc mnie dopadła. Bo dzisiaj poprawiam to, co wczoraj zrobiłem. I to jest któryś dzień z kolei, gdzie pracuję przy tych lampach. W związku z tym 15-20 minut w tą czy w tamtą chyba nie zrobi mi różnicy i pokażę Wam, jak to świeci w nocy tutaj u mnie przed warsztatem. Rozwinę przewody i odpalimy lampę. Więc zobaczcie, żeby była jasność. Jasność jest, bo nie jest ciemno. Mam tutaj halogen, mamy latarnię, droga jest oświetlona. Bez odpalenia reflektora. <laughs> Widzimy, co się na drodze dzieje. Ale zobaczmy, co się dzieje po włączeniu lampy. Ona teraz w kosmos gdzieś tam świeci. Potężna wiązka. Widać chmury oświetlone. Szeroko, bardzo szeroko. Wyraźna linia światła i cienia. Droga tutaj dobrze oświetlona. Tam dalej jest magazyn. Ta wiązka dalej cały czas tam idzie. Musiałem obniżyć, żeby nie oślepić auta, ale o, ponownie możemy się pobawić. Słuchajcie, to nie jest żaden fotomontaż. Widzicie tą wiązkę światła? Tak dosyć prymitywnie to sobie tutaj ustawiłem na murku, bo mam tylko dwie ręce, a w jednej mam telefon. Jeszcze chcę Wam pokazać, w jaki sposób funkcjonuje tutaj długie.